Deszczyk pada, słońce świeci, Baba Jaga masło kleci. Ukleci.
Zębowa, ząb, zupa zębowa.
Ząb. Nie no.
Ząb, zupa zębowa, dom.
Nie za bardzo?
Nie wiem, nie widzę siebie.
Nie musisz. Nie wiem, no moim zdaniem tak mniej więcej równo wszędzie. A może takie czerwone kropeczki tutaj?
Oj Karolinie, korale, korolu, koralowego. Autobus do Węgrowa przez Wyszków stoi na stanowisku drugim. Planowany odjazd godzina 13:20.
Telewizyjne kręcę. Bez sensu takie telewizyjne ujęcia.
Jak się zaczęły warsztaty dziennikarskie u nas w klubie, tak mi jakoś tutaj potem na początku poszliśmy do Rzeczpospolitej, potem byliśmy właśnie w TVN, no i jakoś wtedy tak jakoś tak już zaowocowało to we mnie.
Akcja! Artur.
Mieszkańcy Nie, dobra, poczekajcie. Ja mi tak już palce zmarzły, że ja nie mam jak tych kartek czytać. To, kiedy się rozpocznie budowa drugiej linii metra, wciąż nie wiadomo. Nie jest łatwo, no ale jak ktoś lubi to, to będzie robił mimo utraty sił przykładowo. To, kiedy się rozpocznie druga... O Jezu, co się druga rozpocznie, no. To, kiedy się rozpocznie budowa drugiej linii metra, wciąż nie wiadomo. Artur Bigaj zapraszam na serwis informacyjny. Dzisiaj w serwisie będziemy mówić o metrze, który nadal nie może zaistnieć na Euro 2012, o drożejących biletach w ZTM, o tarczy antyrakietowej i jego szefie, no jak może mieć tarcza antyrakietowa szefa, no. Mieszkańcy warszawskiej Pragi wciąż się zastanawiają nad budową drugiej linii metra. Artur Bigaj zapraszam na serwis informacyjny. To, kiedy rozpocznie się budowa drugiej linii metra, wciąż nie wiadomo, mówi nam prezydent Warszawy Hanna Gronkiewicz-Waltz. Mieszkańcy okolic Dworca Wileńskiego wciąż nie mogą się doczekać metra w swojej okolicy. Zacytuję jednego z mieszkańców. Już mam dosyć tuczenia się w tramwajach i autobusach. Wszyscy jakoś przeżyjemy paraliż komunikacyjny, który będzie podczas budowy metra, mówi pan Mirosław, mieszkaniec ulicy Targowej. Prace mają się rozpocząć na początku stycznia 2009 roku.
Kurczę, ja myślałam, że to w trakcie zrobicie ten odjazd, a nie po.
Ale dobrze, a co się stało? Co teraz?
No, że się odwróciłam do kamery, myślałam, że
Co teraz?
No, spoko nawet muszę ci powiedzieć, że było. No tak, co prawda się zacinałem, ale to są moje pierwsze początki. Mam nadzieję, że się coś przy bardziej większych właśnie takich bardziej rzetelniejszych wypowiedziach się nauczę. Bardziej już dykcji, tej dykcji, jak to mi pani od polskiego mówi, dykcji. Musisz się, Arturze, dykcji uczyć.